Siema widzowie, nie wiem, co się dzisiaj dzieje z moim głosem, przepraszam. Czasami tak mam, że coś jest nie tak, jakoś dziwnie gadam, ale to może i dobrze, przyzwyczajajcie się, bo nasz główny bohater dzisiejszej bajeczki też ma wadę wymowy. Wszyscy go kochają, wszyscy pamiętają, wszyscy wielbią. Wy nie, bardziej mój rocznik, bo wy prawdopodobnie pierwszy raz widzicie tą bajkę na oczy. Ale to nic, ja was z nią poznam, bo ona ma dużo odcinków i jest śmieszna, więc pewnie skomentuję jeszcze kilka razy. Chyba że Pingu zostanie zdemonetyzowany, to nie wiem, czy go jeszcze zobaczycie. W każdym razie bajka jest super giga śmieszna, więc będziemy się dzisiaj bardzo dobrze bawić. Chodźcie!
Pingu!
Pingu, kurwa, koniec tego grania na obiad już! Proszę dzieciaczki, zupa ze zdechłej ryby, cynamonki, chleb i kurwa dżem truskawkowy. Smacznego!
Aha, aha.
To jestem dosłownie ja. Za każdym razem, gdy widzę, że ktoś słodzi herbatę. Słodka herbata. Ugh. Popatrzcie widzowie, to jest idealne odzwierciedlenie mojej pracy na YouTubie. Pingu to jestem ja, a ta jego siostra to jest Mati montażysta. Ja żygam historiami, żygam bajkami, obrażam je, hejtuję, wytykam im błędy, a Mati się delektuje montując to. Normalnie tak robi przy stole. Ja rozumiem, że ta zupka nie wygląda jakoś najlepiej, ale no bez przesady, nie może być taka zła. Ta matka to go zaraz zabije za to, że nawet nie spróbował. A co jeśli jest pyszniutkie, a tylko źle wygląda? Hmm? Na przykład taka jajeczniczka też źle wygląda, taka pomomłana, nie wiadomo co gdzie jest, ale jaka dobra. Jezu, jaka dobra jest jajeczniczka.
Mama kabarino. Pinga puperi. No, no, no.
Nie ma odchodzenia od stołu, mały gnoju, póki nie zjesz wszystkiego. Rybkę możesz zostawić, ale płyny z miski mają całe zniknąć. No, przyznać się, kogo z was tak mama maltretowała za młodu? Kogo maltretowała? Pewnie dalej was tak gnębią rodzice.
Pokochać się fasolową to zupa romana.
Co on p***ala z tą zupą? Czemu tutaj są jakieś zupne tańce po łamańce?
Co? Czemu on wlał zupę do plecaka? Ja rozumiem, za szafę, do kibla, do zlewu, gdziekolwiek. Ale czemu do plecaka szkolnego, gdzie masz k***a książki? Jaki skubany cwaniaczek, to właśnie jest cały Pingu. Patrzcie, jak się ustawił. Wlał zupę do plecaka i już ucieka. A gdzie dziękuję? Gdzie, mamo, było pyszne?
Gdzie kurwa?
Po co mu tu ten plecak? W sensie on idzie do szkoły, tak? Gdzie on idzie z plecakiem pełnym k***a zupy? Jezu, co straszysz foku? Jakaś dziwna ta foka. Nie bądźcie tacy dziwni jak ta foka.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram.
Była zupa ze zdechłej ryby, to teraz pora na zupę ze zdechłej foki. Pingu, chowaj do plecaka, idziemy na obiad. Przepraszam, ale jak, jak on tą zupę tak... Jak on ją... Nie zrozumiem nigdy bajek. <laughs> Ja, i co? Ale kryta wyrwał pan Fok. O lol, ale śmiechaweczka dostał zupą. <laughs> Ale zabawa, uuu. <laughs> Może od razu idźmy popluskać się w szambie, czemu nie? Czy to jeszcze foka, czy już kołowrotek dla chomika? O, śmierdząca zupa i Pingu. Dwa nieprzyjemne zapachy. Aż tutaj poczułem.
Witajcie w Smrodowie!
No ale przyjaciel z tego foka. Nie pozwolił się umyć zaśmierdziałemu Pingu. Co? Twoja woda, że się tak rządzisz? Hmm? Nie, bo nie twoja. Woda państwa jest. Eee, Pingu, a plecak? A posprzątaj po sobie. Ludzie tu mieszkają, znaczy foki tu mieszkają. Chwila, chwila. Brązowa maść. To może oznaczać tylko tyle, że ktoś k***a głupi wyrzucił budyń czekoladowy. Kto wyrzuca budyń czekoladowy przez okno? Budyń czekoladowy jest smaczny. Spoko, spoko, luzik. Gówno na gównie i tak nie śmierdzi, więc jest.
Robert, wczoraj mówiłeś, że wyścig będzie trudny, ciężki i taki chyba był w twoim przypadku. Powiedz, jak to z twojej perspektywy dzisiaj wyglądało?
I wy mówicie, że miewacie gorsze dni. To spójrzcie na tego biednego Pingu. A to wszystko przez to, że nie miał ochoty na zupkę, a mama go do tego zmusiła. Po co on do ludzi podchodzi? Podchodzi i pyta się, hej, hej, śmierdzę? Przysięgam, nie rozumiem powodu. Po co miałby Pingu podchodzić do ludzi? Znaczy, no, do ludzi, no, do pingwinów. Do postaci rodziny pingwińskiej. O nie! Halo! To bajka! Czemu tu ktoś umiera? Pingu, coś ty narobił! Wziąłeś mi monetyzację z filmu! Całe szczęście żyję. Naprawdę już się przestraszyłem. Kamień z serca. Ja przepraszam YouTube, że Pingu jest takim głupim pingwinkiem i zabija wszystko, co widzi na swojej drodze. Proszę, nie usuwajcie mi filmu, to nie jest wina Pingu, ani moja, to wszystko przez, przez zupę ze zdechłej ryby, która też nie żyje. Kurwa. Jednym strzałem wyłamuję zamek z buta wjeżdża. Pingu, myj się szybciej, bo zaraz nawet kaczuszka się odpowietrzy.
Młody, wypierdalaj z mapy, ale już nie widzisz, że się dorosły musi umyć, wypierdalaj!
Czy oni się jeszcze myją w wodzie, czy to już wychodek?
Nie wiem.
Choć się domyślam.
Co jak co, ale bąki puszczone pod wodą śmierdzą najbardziej. Sami sobie sprawdźcie, jak mi nie wierzycie. I co dzierzysz japę? Myj się, a nie smrodzisz tylko.
La pera, la boretta da vedere.
Czemu wszyscy wchodzą do tej łazienki? Jeszcze zaproście znajomych, zrobimy plażę nudystów. No co się dziwisz? Tak ci rano smakowało, że mama dokładkę zrobiła. Ale plus jest taki, że teraz zamiast cynamonków i dżemu leżą ryby.
Mm? Oh, la poilla bordesa. La poilla bordesa.
Uuu, o, że ma poila mordeza. Om, nom, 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 nom. Mógłbym dubbingować te bajki.
Alla marisca perla?
Ale że Pingu taki luksus jak w hotelu pięciogwiazdkowym, wszyscy jakąś zapleśniałą rybkę, ale on to świeżutkiego fileta z Indii.
To już koniec? Ale ja się tak, tak dobrze bawiłem. Ja byłem taki szczęśliwy. Czułem się jak małe dziecko. Małe dziecko, które się niczym nie przejmuje. Czemu nawet teraz kopiecie mnie w dupę i pokazujecie mi tą brzydką, szarą rzeczywistość? Jeszcze k***a w Polsce. Chciałbym być jak Pingu. Nie przejmować się problemami. Nie przejmować się tym, że śmierdzę. Znaczy, no, trochę się przejmował. Nie potrafić mówić. Świat byłby wtedy piękniejszy, jakbym nie potrafił mówić. No, chyba że spotkałbym na drodze takiego głupiego pana Foka. To wtedy, wtedy bym się akurat wkurzył. Ale jakby go nie było, to... A, widzicie to? Ja też nie widzę, jakby nic tam nie ma, nie? Sufit po prostu. Chyba się pora pożegnać, co? No, fajny sufit. Trzymajcie się na razie i po!
Jeb... Dis.